Symfony 7.3 zostało oficjalnie wydane. Pora więc zapoznać się z najciekawszymi moim zdaniem nowościami w tej wersji. Do tej pory polecenia CLI w Symfony były definiowane w metodzie execute, a ich konfiguracja musiała być zdefiniowana w metodzie configure. Aby przyspieszyć proces pisania poleceń i zwiększyć developer experience, od tej pory polecenia CLI można definiować za pomocą metody invoke i używać atrybutów PHP, by zdefiniować argumenty i opcje polecenia. Ponieważ argumenty i opcje są już zdefiniowane jako parametry funkcji, nie trzeba już używać input interface, by się do nich dostać. Dodatkowo nie trzeba również dziedziczyć po bazowej klasie command z Symfony. Zmniejsza to zdecydowanie ilość kodu potrzebnego do napisania takiego polecenia. Większość serwerów dysponuje automatyczną kompresją zasobów, jednak w większości przypadków będzie to standardowe gzip. Algorytmy bardziej wydajne są również bardziej zasobożerne. Symfony oferuje teraz kompresję zasobów podczas ich kompilacji. Dzięki tej opcji można skompresować je tylko raz, nawet za pomocą najwydajniejszej i najbardziej obciążającej metody, a następnie serwować tak skompresowane zasoby bezpośrednio z systemu do przeglądarki. Symfony posiada mechanizm definiowania stron błędów, które są standardowo renderowane jak inne widoki. Powoduje to natomiast niepotrzebne załadowanie aplikacji. Od teraz możesz użyć dedykowanego polecenia, które pozwoli wyrenderować strony błędów do statycznych plików HTML, a następnie serwować je bez uruchamiania całej aplikacji. Do tej pory w sytuacji, gdy w zdefiniowanym cache pool chcieliśmy przechowywać zgrupowane wartości, np. dla kilku różnych użytkowników, trzeba było ręcznie dodawać prefiks do nazwy klucza. Od teraz Symfony pozwala tworzyć namespace'y programowo. Dodawanie prefiksów do nazw jest robione automatycznie pod maską. Niestety nie można w tym momencie wykonać inwalidacji całego namespace'a, więc żeby wyczyścić cache dla konkretnego użytkownika, nadal należy użyć tagów. Używanie DTO do przekazywania danych pomiędzy warstwami to często używana technika. Często takie przepisywanie danych jest robione ręcznie, co może być frustrujące. Od teraz do naszej dyspozycji oddany został komponent ObjectMapper, dzięki któremu możemy w szybki sposób przepisać dane z jednego obiektu do drugiego. Działa to również w momencie utworzenia nowego obiektu na podstawie danych z innego obiektu. Do konfiguracji możemy użyć atrybutu map i zdefiniować na przykład klasy, które można mapować, czy zdefiniować warunki mapowania poszczególnych pól. Komponent jest nowy i oznaczony jeszcze jako funkcja eksperymentalna, więc miej na uwadze to, że z czasem może się zmienić. JsonPath to kolejny nowy komponent, który umożliwia szukanie i pobieranie danych z dokumentów JSON. Klasa JSONCrawler pozwala na dostanie się do konkretnego elementu dokumentu JSON za pomocą ustandaryzowanego syntaksu JSONPath. A jeśli zajdzie potrzeba na bardziej programowe podejście, można użyć klasy JsonPath. Nowa wersja Symfony wprowadza kilka małych zmian do routingu.
Od teraz nie trzeba dodawać atrybutu asController do kontrolerów. Symfony automatycznie zdefiniuje klasę jako kontroler, gdy co najmniej jedna metoda będzie posiadała zdefiniowany routing za pomocą atrybutu. Kolejnym usprawnieniem jest aliasowanie parametrów ścieżki. Przydaje się to w sytuacji, gdy w tworzonym API parametr adresu URL ma być inny niż nazwa zmiennej użyta w kodzie, np. podczas automatycznego mapowania na encję Doctrine. Dostaliśmy również możliwość zdefiniowania aliasów nazw route'a bezpośrednio w atrybucie. Na koniec dwie małe zmiany dotyczące poleceń CLI. Symfony pozwala na renderowanie tabel w terminalu za pomocą różnych styli. Od teraz można renderować tabele również w formacie Markdown. Wprowadzono również nowy helper, dzięki któremu z tablicy można wygenerować drzewo w postaci tekstowej. Przydatne, by pokazać strukturę drzewa bezpośrednio w terminalu. To tyle ode mnie. Pełną listę zmian i usprawnień znajdziesz w linku na końcu opisu pod filmem. Daj znać w komentarzu, które z wprowadzonych zmian wydaje Ci się najbardziej użyteczne. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.